I witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę o transmisji nowej technologii H C V, czy jak ją tam nazywają. Ale nie będziemy się skupiać, co to takiego. To jest ten nowy sposób transmisji danych. I żeby sprawdzić, czy mój telewizor w takiej, ma taką opcję, czy on odbiera w ogóle taki sygnał, wystarczy odnaleźć taki sygnał. Tu już kawałek widać, że to jest H C V. Otwieramy widok. I oczywiście widzę, że działa wszystko. Jeżeli Wam się pokazuje obraz, jest wszystko dobrze. I jeszcze by się upewnić, trzeba znaleźć następny program z takim trybem. Ach, o, za daleko. Przejdziemy na kanał sto dziewięć. Wydarzenia dwadzieścia cztery w tym systemie już nadaje. Otwieramy kanał. Proszę, oto są wydarzenia. I widać, że nadaje. Moment, dźwięk wyłączymy, żeby nam nic tam nie obcięło. Czyli tak jak widzicie, jeżeli twój telewizor odbiera taki sygnał, to spokojnie nie musisz go zmieniać. Sprawdźmy inne telewizory. W tym telewizorze oczywiście przeszukamy kanały w celu znalezienia tych nowych kanałów. O tym nowym sposobie nadawania. Jeżeli się pojawią, to znaczy, że jest wszystko ok. Jeżeli nie, to znaczy, że trzeba będzie niebawem y, zmienić model telewizora na znacznie młodszy, który odbiera te oto kanały. Na razie wyszukuję. Czekamy, czekamy, aż się może doczekamy. Wyszukiwanie jest strasznie powolne, ale co poradzimy, to jest stary model. Przybyło kilka programów. Sprawdzam T V jako radio. No, czyli coś już, coś już jest chyba nie tak, ale zobaczymy. No niestety dekoderek nie odbiera tych nowych programów. Przełączymy się na tak zwane radio. Włączyło się Sprawdzam T V.
Sprawdźmy, czy głos jest. Czyli trzeba wyłączyć mutę. Dobrze.
Będzie więcej programów w lepszej jakości obrazu i dźwięku. Widzisz obraz i słyszysz dźwięk? Twój odbiornik jest gotowy na nowy standard.
A, no to bardzo fajnie.
W przypadku dokup nowy tuner lub wymień telewizor na nowy D V B T dwa z kodekiem H E V C. Więcej informacji na telewizja na ziemia kropka p l.
Znaczy się nie wiem, czy dobry obraz ja widzę.
Szanowny widzu, nadchodzi zmiana dziennej. Będzie więcej programów w lepszej jakości obrazu i dźwięku.
No niestety widzimy zły obraz.
Widzisz obraz i dźwięk.
No niby kanał dwudziesty ósmy to jest, tak?
Czy inny obraz.
Na nowy standard. W innym przypadku dokup nowy tuner lub wymień telewizor na nowy D V B T.
Oczywiście ten telewizor też przeszukamy w celu sprawdzenia, czy nie doszły jakieś nowe kanały. Czyli programujemy go od nowa, tak prawdę mówiąc. I zobaczymy, ile kanałów nam tutaj wstuka na ekran. Na razie czternaście kanałów. To jak widać złapało trzydzieści dziewięć kanałów cyfrowych w mieście Łodzi. I za chwileczkę sprawdzimy. Jeszcze klikniemy OK. Dobra, telewizor zatwierdził, wychodzimy z menu. Nie wiem, o co mu chodzi z tym kanałem niedostępnym.
Użytku. Droga ekspresowa S sześćdziesiąt jeden łącząca województwa warmińsko-mazurskie i podlaskie, która kosztowała sto osiemdziesiąt trzy ma być płatna.
Ojej, i nie ma obrazu. Uuu, słuchajcie.
Nie można budować w nieskończoność.
Ale dobrze jest dźwięk. O, kanał niedostępny.
Tak. No i
Sprawdźmy ten dwudziesty ósmy kanał. A, to jest T V sześć. O, tak jak widzimy, ten telewizor. A, słuchajcie, tam w tamtym telewizorze szarym też nie będzie obrazu, tylko będzie sam dźwięk jak i tu. Czyli te dwa telewizory niestety nie spełnią naszych oczekiwań.
Będzie miała znaczący wpływ na zmniejszenie ilości przekraczania tych, tych przepisów, łamania ich. Uważam, że ciągłe podnoszenie stawki mandatów i zaostrzanie przepisów, okej, cel jest dobry, bo musimy zmniejszyć ilość tych wypadków, ale czy narzędzie jest odpowiednie?
Czyli już wiemy, że stary telewizor nie odbierze obrazu nam w nowej jakości, w nowej rozdzielczości.
Nie jestem przekonany. Używało
To nie działa ta funkcja, ta też nie działa.
jest względem innych krajów Unii Europejskiej, jeżeli mamy się porównywać, że w Niemczech są te, tych, tych wypadków.
No, ciekawe, co ciekawie.
Jeżeli chodzi o
No dobrze, to było wszystko. Wiemy, że ten telewizor już nowych, nowej rozdzielczości nie odbierze. Dziękuję za uwagę i do następnego małego poradnika elektryka.